Czy warto pokazać kobiecie zainteresowanie, będąc z nią w relacji, czy to nie obniży twoich szans na to, żeby ta relacja trwała? W ogóle jeżeli zadajesz sobie to pytanie, to już świadczy to o pewnego rodzaju niepewności odnośnie budowania relacji, ale to jest do wypracowania. I oczywiście wielokrotnie można słyszeć taki przekaz, żeby w relacji nie pokazywać, że za bardzo ci zależy, bo wtedy ona może, wiesz, za bardzo zacząć gwiazdorzyć. I częściowo to się sprawdza, ale ja proponuję ci inne podejście. Dbaj o tą relację. Pokaż, że ci zależy. W ten sposób naprawdę sprawdzisz, co tam jest grane. Bo wtedy zobaczysz, czy ona będzie to doceniać, czy będzie się poczuwać. Dlaczego masz kalać swoją duszę byciem nie fair wobec drugiej osoby z lęku, żeby ta osoba nie odeszła i będziesz z nią grał w jakąś ciuciu babkę na zasadzie takiej: ja nie mogę pokazać, że mi za bardzo zależy, bo ona wtedy odejdzie i kogo ja będę ruchał, bo ja nie potrafię sobie znaleźć innej kobiety. Czy to jest postawa godna mężczyzny? Czy to jest postawa godna mężczyzny? Czy mężczyzna się boi, że ktoś mu coś zabierze za to, że potraktował dobrze tą osobę? No myślę, że nie, no najwyżej śmieci wyniosą się same. Oczywiście mówimy tu o toksycznych sytuacjach, bo tutaj nie mówię tutaj o ludziach, tylko o toksycznych sytuacjach, nieciekawych sytuacjach. Dlatego uważam, że tak, należy traktować ludzi dobrze w związkach, należy ludzi traktować dobrze w relacjach, należy być w porządku, ponieważ twoją mocą nie jest to, jak wielu psychologicznych sztuczek jesteś w stanie użyć. To nie jest wcale moc. Tak samo kozakiem nie jest jakiś kurwa gangster, kurwa, który żyje na krzywdzie ludzkiej. Wiesz, ty jest kozakiem? Kozakiem jest gość, który ma firmę, daje pracę ludziom, żyje uczciwie, nie zaćpał się, nie zachlał się, jego bliscy rozkwitają w jego otoczeniu, jest wartościowym członkiem społeczeństwa, jest gościem, który do czegoś doszedł, nie musząc dawać dupy czy płacić pod stołem łapówek. To jest kozak. To jest kozak, więc niech twoją wielkością będzie to, jak bardzo ty będziesz w stanie być w porządku. A jeżeli ktoś to nie uszanuje, to już będzie twoja decyzja, czy będziesz w stanie, czy będziesz chciał w tym siedzieć, czy będziesz chciał w tym uczestniczyć. Więc uważam, że tak, oczywiście jak najbardziej o związek trzeba dbać. Ja nie wyobrażam sobie innej opcji, no bo po co? A jeżeli zobaczysz, że ty jesteś w porządku, a ktoś zaczyna swoje gierki, Zaczyna nagle dozować atencję, bo się pani naoglądała jakichś samotnych, kurwa, rozwódek, coachek relacji na Instagramie czy TikToku, które każe im się topić w kobiecej energii i kochana, szanuj się. To jest oczywiste, że spotkasz swojego milionera, tak? Obserwuję na przykład 150 tysięcy kobiet. Kurwa, milionerów nie starczy wolnych w tym kraju. No za granicą nie starczy, bo tam też są coachki, no też tłumaczą. Jeżeli jakaś kobieta nie docenia twojego dobrego traktowania jej osoby, to przecież nie musisz tam być. W momencie, w którym ty tam siedzisz, bo ona tego nie docenia, bo ty cały czas liczysz się, że coś naprawisz albo... No sorry, ale niech nikt mi nie wciśnie kitu, że dbanie o relacje z mężczyzną jest takie bolesne. Takie bolesne. Takie bolesne. Czy... No, muszę sobie usta nawilżyć, no. Tak, no to złote słowa zaraz z nich wyjdą. Kurwa, nie wiem, jak to się robi, widzisz? No, coś tam pomarzył, że... To też jest narzędzie pracy. Dbajcie, panowie, też o usta. Polecam. Świetna taka pomadka z firmy India. Petarda. Petarda. Macie tutaj sobie. Czekaj. Jak to robią te influencerki, że złapało ostrość? Tak? Tak? Ach! Już zaczynam was, dziewczyny, rozumieć. Dlatego nie ma sensu. Nie ma sensu się siebie samego poniżać, uczestniczyć w jakichś gierkach. Ja wychodzę z prostego założenia. Ja traktuję kobiety najlepiej, jak potrafię. Oczywiście są panie, które mogą w to nie wierzyć, biorąc pod uwagę to, czym się zajmuję i one znają ten temat. I przepraszam, no, że panowie, koledzy z mojej branży, wiadomo, nie wszyscy robili takie rzeczy, jakie robili. Moim celem jest to, żeby, tak jak się nazywa ten kanał, prawdziwe relacje, żeby były prawdziwe relacje. A czy relacja prawdziwa może być oparta o kłamstwo? No nie. Czy miłość polega na tym, że ty dozujesz pewne zagrania, bo ktoś cię może źle potraktować? Nie, to nie jest miłość, to jest strach. A ja chcę, żebyś ty był mężczyzną, który jest otwartą przyłbicą. Może być w porządku i z otwartą przyłbicą, bez zawahania będzie w stanie zabrać siebie z relacji, która mu nie pasuje, zamiast tkwić tam, dlatego, że po prostu boi się, że nie będzie miał co bzykać, więc woli mieć srokę w domu niż łabędzia, coś tam, nieważne. Wiesz, o co chodzi. No. Pod tytułem tego filmu klikasz więcej. Jeżeli chcesz przestać się bać w relacjach i po prostu trzymać wysokie standardy i sprawdzić, jak naprawdę kobieta na to zareaguje, kiedy ty będziesz w porządku, to pod tytułem tego filmu klikasz więcej, tam masz link do mojej strony, do moich kursów. Jeden z linków nie działa, możesz sprawdzić, który i dać mi znać w komentarzu. Tam muszę coś ogarnąć z administratorem mojej strony. Pozdrawiam, zapraszam i pamiętaj, dusza nie jest warta tego, żeby wsadzać trochę dłużej w osobę, która i tak ma wobec ciebie nieszczere zamiary, albo nie daj Boże, ktoś ma szczere zamiary, a ty z racji swojego lęku będziesz się ukrywał. No bo zobacz, kobiety na poziomie nie będą korzystały z twojej słabości. To cię zapewniam, że kobiety o wysokim intelekcie, wysokiej moralności, one nie będą zachwycone z tym, że są z mężczyzną, który jest z nimi tylko i wyłącznie dlatego, że nie potrafi zaruchać. One chcą zwycięzcy, a zwycięzca nie siedzi w związku, który nie pasuje. Przemyśl to.